Cześć, witam wszystkich, z tej strony Mateusz. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda mój warsztat, gdzie na co dzień pracuję. Zajmuję się serwisem i naprawą automatów vendingowych, takich, jakie możecie znać ze szkół, dworców, szpitali, zakładów pracy i tym podobnych. Także zapraszam. Tutaj jest takie moje główne stanowisko pracy, gdzie dokonuję napraw jakichś tam mniejszych elementów. Akurat na warsztacie tutaj mamy wrzutnik, jakieś tam narzędzia typu zasilacz, stacja lutownicza, jakiś mały kompresorek, żeby od czasu do czasu coś przedmuchać. Tutaj mam szafkę narzędziową, z której korzystam stacjonarnie na warsztacie. Skrzynia z narzędziami takimi podstawowymi. No, te narzędzia muszę mieć zawsze ze sobą, bo dokonuję też napraw na punktach. No jest tam trochę tego, jest dosyć ciężka, no ale no tak jak mówiłem, no, muszę mieć ją zawsze ze sobą. No i tu już dalej tematy jakieś do naprawy typu agregat, no i cały rząd automatów, które czekają cierpliwie w kolejce, żeby je przejrzeć, przeserwisować, naprawić, następnie wywieźć na punkt i tam zamontować. No i tutaj już creme de la creme <laughs> całego mojego warsztatu. Regały z narzędziami, z częściami do automatów, jakimiś tam akcesoriami, jakieś pozostałe narzędzia. Także tak to się prezentuje. Tak, wiem, mam bałagan, jest co robić. Także liczę na Twoją pomoc, Paweł, w zorganizowaniu tego, usystematyzowaniu, żeby ta praca przebiegała szybciej, sprawniej i przyjemniej. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się.